Zmusiła swoją 73-letnią matkę do wykonywania wszystkich prac domowych, podczas gdy upokarzała ją, nazywając sprzątaczką przed swoim chłopakiem. Ale kiedy jej brat przychodzi do domu, to się dzieje. Witaj na kanale Opowiadane Historie, polub i zasubskrybuj ten kanał, włącz również powiadomienia. W tym domu czas jakby się zatrzymał, ale cierpienie Roberty trwało nieubłaganie. W wieku 73 lat każdy jej krok był powolny, zmęczony. Zmarszczone ręce nadal wiedziały dokładnie, co robić, dotykając naczyń, owoc całego życia poświęconego opiece nad domem. Ale w jej gestach nie było już życia, tylko ciężar okrutnej rutyny. Roberta była wyczerpana, nie tylko fizycznie, ale i w głębi duszy. Obok niej stała jej córka Gabriela, 33-letnia, patrząc na nią z chłodem. W oczach młodej kobiety nie było miłości. Dla niej Roberta nie była matką, która opiekowała się nią z miłością, ale służącą, kimś, komu można rozkazywać. Rusz się, mamo, ten dom sam się nie posprząta, mówiła Gabriela ostrym tonem, pełnym zniecierpliwienia. Ironia tej sytuacji była bolesna. Zamiast być otoczona opieką na starość, Roberta żyła jak więźniarka, wykonując prace domowe, jakby wciąż była młoda, bez przerwy, bez wytchnienia. Każdego dnia wschód słońca przynosił to samo, nic się nie zmieni. Pierwsze promienie wpadające przez kuchenne okno nie dawały ciepła ani nadziei, tylko gorzkie przypomnienie utraconej wolności. Ten dom, kiedyś pełen marzeń i śmiechu rodzinnego, teraz gościł tylko suche rozkazy i przytłaczającą ciszę. Roberta kurczowo trzymała się wspomnień, jak człowiek trzyma się deski ratunkowej podczas burzy. Pamiętała czasy, gdy Gabriela była uśmiechniętym, słodkim dzieckiem. Ale życie, albo coś mroczniejszego, zatwardziło serce jej córki. Podczas sprzątania myśli Roberty błądziły wokół bólu tej przemiany. Czy ta rana kiedykolwiek się zagoi? Gabriela, zawsze zajęta swoim telefonem, wydawała się obojętna na ciężar, który jej słowa i czyny kładły na matkę. Jednak tego dnia coś innego zaprzątało jej myśli. Siedząc na kanapie, odebrała telefon, przewracając oczami z irytacją. Po drugiej stronie głos Saula, starszego brata, brzmiał zaniepokojony. Jak się ma nasza mama? Zapytał, wyrażając troskę w każdym słowie. Z chłodem osoby, która ma już gotowe kłamstwo, Gabriela odpowiedziała bez wahania. Ona teraz śpi, solo.
I tak życie Roberty toczyło się dalej, w ciszy, z duszą przygnięcioną ciężarem, który zdawał się nie mieć końca. Saul, zawsze zapracowany adwokat, poczuł ścisk w sercu. Znał dobrze swoją siostrę i jej manipulacje, ale wciąż chciał wierzyć, że matka jest dobrze traktowana. Śpi. Przecież jest dopiero 2 po południu, mruknął bardziej do siebie niż do Gabrieli. Jej odpowiedź przyszła szybko i ostro. Była zmęczona, musiała odpocząć. Nie martw się, ja o wszystko dbam. Gabriela uśmiechała się cynicznie, mówiąc te słowa. Jej myśli krążyły nie wokół zdrowia matki, ale wokół własnych planów i nadchodzącej wizyty chłopaka, Alana. Każdy telefon od Saula był dla niej zagrożeniem, zakłóceniem swobody działania. Po zakończeniu rozmowy spojrzała z pogardą w stronę kuchni, gdzie Roberta nadal wykonywała swoje obowiązki, nieświadoma tego, co się właśnie wydarzyło. Saul jednak nie mógł zaznać spokoju. Odpowiedzi Gabrieli tylko potęgowały jego niepokój. Czuł, że coś jest nie tak. Nawet wracając do swoich codziennych obowiązków, nie mógł pozbyć się tej nowej troski, która zapuszczała w jego myślach korzenie. W biurze, otoczony dokumentami i pilnymi sprawami, wielokrotnie sięgał po telefon, zamierzając zadzwonić bezpośrednio do matki. Za każdym razem jednak powstrzymywały go słowa Gabrieli. Czy matka naprawdę odpoczywa? Dlaczego Gabriela zawsze wydaje się taka wymijająca? Zastanawiał się coraz bardziej. Niepokój zaczynał go pożerać, zmieniając się w ciężar, który nosił ze sobą wszędzie. Przypominał sobie ostatnie rozmowy z matką, coraz rzadsze i bardziej zdystansowane. Te krótkie połączenia zawsze były przerywane przez Gabrielę, która miała gotowe wymówki. Intuicja Saula, wyostrzona przez lata praktyki adwokackiej, mówiła mu, że coś jest nie w porządku. Nie miał jeszcze dowodów, ale wiedział, że to uczucie, że coś jest strasznie nie tak, nie pozwoli mu szybko zaznać spokoju. Saul starał się skupić na pracy, zagłębiając się w sprawy, które musiał rozwiązać, ale obraz jego matki, kruchej i milczącej, nie opuszczał jego myśli. Każdy obsłużony klient, każdy podpisany dokument tylko potęgował poczucie pilności. Nie mógł dłużej ignorować sygnałów. Coś trzeba było zrobić. Zdeterminowany, zaczął opracowywać plan, jak sprawdzić, jak matka jest traktowana, bez wzbudzania podejrzeń Gabrieli. Niezapowiedziana wizyta wydawała się idealnym rozwiązaniem. Jednak zanim podjął jakiekolwiek działania, telefon służbowy znów wymagał jego uwagi. Przygotowując się do rozmowy z kolejnym klientem, pewien pomysł zaczął nabierać kształtów w jego głowie, pomysł, który mógł zmienić wszystko.
W tym czasie Gabriela, oświetlona światłem telefonu, kończyła sprzątanie domu na przyjazd Alana. Dom, który zwykle wydawał się przytłaczający, teraz był schludny i pachniał środkami czystości, okrutny kontrast do codziennej rzeczywistości Roberty. Gabriela poruszała się z niemal gorączkową energią, poprawiając każdy szczegół, podczas gdy Roberta, z wyczerpanym wzrokiem i ociężałym ciałem, obserwowała w ciszy, wiedząc, że ten spokój jest tylko chwilowy. Zadowolona z efektów, Gabriela zwróciła się do matki i z udawaną słodyczą rozkazała. Mamo, nie chcę, żeby się pokazywała, kiedy Alan tu będzie. Słodki ton nie zmylił Roberty, która westchnęła z rezygnacją, spuszczając głowę i zgadzając się, wiedząc, że jej opinie nigdy się nie liczyły. Każde słowo Gabrieli odbierało Robercie kawałek jej godności, jak ostre noże. Podczas gdy córka przygotowywała się na wizytę, myśli Roberty uciekały do Saula. Zastanawiała się, czy on wiedział, co tak naprawdę się działo. Brak Saula, ukochanego syna i jej jedynej nadziei, tylko potęgował pustkę, którą zostawiała Gabriela swoją zimną i obojętną obecnością. Roberta zastanawiała się, co zrobiłby Saul, gdyby znał całą prawdę, ale bała się, jakie mogłyby być tego konsekwencje. Ciężar kolejnego dnia pełnego upokorzeń stawał się coraz bardziej nieznośny. Mimo to, w swojej cichej fortecy bólu, Roberta trwała z siłą, której Gabriela nigdy nie zrozumiałaby. Gdy córka jeszcze spała, Roberta wstawała przed świtem, gotowa zmierzyć się z niekończącymi się obowiązkami domowymi. Każdy jej ruch był powolny, jakby niosła na sobie cały świat. Pranie, sprzątanie, gotowanie. Jej dłonie, naznaczone latami pracy, nigdy nie odpoczywały. Upokorzenie było stałym towarzyszem, cieniem, który kroczył za nią na każdym kroku. Ale Roberta nie płakała. Łzy piekły jej oczy, ale nie pozwalała im płynąć. Gabriela nie mogła zobaczyć jej słabości. Nie mogła wiedzieć, jak bardzo jej słowa raniły. Roberta kurczowo trzymała się wspomnień o szczęśliwszych dniach, kiedy dom był pełen miłości i śmiechu. Teraz każdy kąt zdawał się odbijać echem jej milczącego cierpienia. To, co kiedyś było schronieniem, stało się polem bitwy, na którym Roberta walczyła o resztki godności. Każda obelga, każde rozkazanie Gabrieli było jak ostry nóż, ale Roberta trzymała głowę wysoko, nawet gdy wszystko w niej było rozbite. Jednak jej myśli nieustannie wracały do Saula. Przypominała sobie jego wizyty, słowa pocieszenia i uśmiech, który rozświetlał nawet najciemniejsze dni. Był jej jedyną nadzieją, jedyną osobą, która mogła ją wyrwać z tego koszmaru. Roberta tęskniła za dźwiękiem jego głosu, ale Gabriela zawsze znajdowała wymówkę, by nie mogli porozmawiać. Tego popołudnia, kiedy sprzątała salon, nowy niepokój zaczął kiełkować w jej myślach. Czuła, że coś nadchodzi i że nie będzie mogła tego dłużej ignorować. Gabriela jest bardziej niespokojna niż zwykle, pochłonięta przygotowaniami na przybycie Alana. Atmosfera w domu jest napięta, jakby miało wydarzyć się coś ważnego. W międzyczasie Roberta, która stara się utrzymać wszystko w porządku, nie może uniknąć pytań o to, co przyniesie przyszłość. Kiedy Alan w końcu przyjeżdża, dom błyszczy, co jest efektem determinacji Gabrieli, by utrzymać pozory. Wchodzi promieniując uśmiechem, witając córkę ciepłym uściskiem, nie zauważając niewidocznych napięć, które przenikają otoczenie. Roberta, niczym cień w kącie pokoju, obserwuje w milczeniu, starając się stać się niewidzialna. Z wymuszonym uśmiechem Gabriela przedstawia Alana Robercie, ale nie jako matkę. To jest Roberta, nasza służąca, mówi, z fałszywą słodyczą, która ciąży Robercie na sercu. Każde słowo to jak cios w jej godność. Alan, nie zdając sobie sprawy z okrucieństwa sytuacji, jedynie kiwa głową, przyjmując kłamstwo bez wahania. Podczas wizyty Gabriela utrzymuje idealną fasadę, śmiejąc się i rozmawiając z Alanem, jakby wszystko było w porządku. Roberta, zepchnięta do roli służącej, podaje herbatę i przekąski. Jej drżące ręce zdradzają jej niepokój, ale stara się, by Gabriela nie zobaczyła jej łez. Alan, nie wiedząc o prawdzie, mówi o tym, jak dobrze zadbany jest dom. Masz szczęście, że masz kogoś takiego jak Roberta, aby pomóc, mówi, nie zdając sobie sprawy, że jego słowa jeszcze bardziej ranią Robertę. Gabriela uśmiecha się, przyjmując komplement, jakby był skierowany do niej, podczas gdy Roberta pochyla głowę, ukrywając ból w oczach. Pod koniec dnia, gdy Alan w końcu się żegna, Roberta czuje chwilową ulgę. Ale w głębi duszy wie, że prawdziwa walka wciąż daleko od zakończenia. Gabriela, zadowolona z sukcesu swojego przedstawienia, rzuca zimne spojrzenie na matkę. Teraz posprzątaj to wszystko, rozkazuje, nie okazując ani odrobiny wdzięczności. Gdy Roberta szykuje się na kolejną noc niekończących się obowiązków, w jej sercu zaczyna kiełkować nowa determinacja. Myśli o Solou, jego troska i miłość dodają jej sił. Po drugiej stronie miasta Solou, z niepokojem w głowie i ciężarem w sercu, osiąga punkt zwrotny. Zakłada garnitur i wkłada ciasto czekoladowe do pudełka. To prosta czynność, ale pełna miłości i nadziei. Decyzja o niespodziewanej wizycie to mieszanka odwagi i desperacji, jego ostatnia próba odkrycia prawdy o stanie matki. Podróż jest długa i cicha, a myśli Solou krążą wokół wszystkich możliwych scenariuszy.
Wyobraża sobie moment spotkania, wyraz zdziwienia na twarzy Gabrieli, gdy zobaczy go niespodziewanie. Myśl o tym, by poznać prawdziwą sytuację matki, przeraża go, ale wie, że musi to zrobić. Gdy dociera do domu, Solo parkuje samochód i rzuca ostatnie spojrzenie na pudełko z ciastem, symbol jego próby wniesienia odrobiny radości do spotkania. Głęboko oddycha i kieruje się w stronę drzwi, każdy krok rozbrzmiewa w jego umyśle jak bębny. Oczekiwanie i strach mieszają się, gdy dzwoni do drzwi. Drzwi się otwierają, a Gabriela pojawia się z wymuszonym uśmiechem na twarzy na widok brata. Solo, co za niespodzianka, mówi, próbując ukryć panikę w głosie. Spojrzenie Gabrieli nie oszukuje Solo, który natychmiast dostrzega napięcie w powietrzu. Wchodząc do domu, czuje narastający dyskomfort. Przechodząc przez pokoje, słyszy kroki Roberty, która stara się wykonać swoje obowiązki, echo wypełnia korytarze. Atmosfera jest ciężka i przytłaczająca, a Solo zauważa, jak wszystko wydaje się być w sztucznej kolejności, jak scenariusz stworzony, aby oszukać. Prawdziwa niespodzianka czeka go w kuchni. Tam znajduje Robertę, klęczącą na podłodze i z determinacją wycierającą powierzchnię. Ta scena uderza go jak cios w brzuch. Ciasto czekoladowe, które przyniósł jako gest miłości, staje się okrutnym kontrastem do rzeczywistości, którą widzi. Jego serce ściska się, widząc matkę w tak podporządkowanym stanie, z widocznymi oznakami zmęczenia na dłoniach i zgarbionej postawie. W salonie Gabriela wydaje się być beztroska, bawiąc Alana śmiechem i powierzchownymi rozmowami. Jednak scena w kuchni ujawnia mroczną stronę życia, którą Solo starał się ignorować. Każdy ruch Roberty to świadectwo jej rezygnacji i cierpienia, okrutny portret życia pod tyranią córki. W Solo narasta fala złości i smutku. Obserwuje matkę, której determinacja i godność wciąż pozostają nienaruszone pomimo przeciwności. Kontrast między wymuszoną radością Gabrieli a prawdziwym bólem Roberty jest szokujący. Gdy wrażenie tej sceny zamienia się w zdecydowaną determinację, Solo wie, że prawda musi zostać ujawniona. Nowy etap właśnie się zaczyna, taki, który wydobędzie na jaw to, co naprawdę dzieje się za ścianami tego domu. Kuchnia wypełniona jest napięciem prawie namacalnym, gdy Solo zbliża się do Gabrieli, która siedzi za Alanem, nieświadoma chaosu wokół. Wyraz twarzy Solo to mieszanka złości i smutku, gdy obserwuje matkę, która nadal na kolanach szoruje podłogę w milczeniu. Ignorując Alana, Solo wpatruje się w Gabriela z determinacją. Gabriela, musimy porozmawiać, mówi, a jego głos drży, odsłaniając intensywne emocje, których nie potrafi ukryć. Zaskoczona Gabriela stara się zachować spokój, ale niepokój w jej oczach jest wyraźny.
O co chodzi, Solo? Pyta, próbując brzmieć swobodnie, ale nie udaje jej się ukryć nerwowości. Solo robi krok do przodu, wpatrując się w Gabrielę, zanim zwróci się do Roberty. Mamo, czy wszystko w porządku? Jego głos zdradza szczere zmartwienie, a on dostrzega ból i wstyd w oczach matki, ale także małą iskrę ulgi na widok syna. Tymczasem Gabriela, z bladą twarzą i szeroko otwartymi oczami, desperacko stara się usprawiedliwić swoje działania, wiedząc, że prawda jest tuż za rogiem. Atmosfera staje się jeszcze bardziej napięta, a każde słowo Solo brzmi jak ostra brzytwa, przecinająca kłamstwa, które Gabriela budowała przez lata. Nie rozumiesz, Solo, zaczyna, ale jego determinacja nie pozwala jej uciec od nadchodzącego konfrontacji. Tylko próbuje przetrwać, Gabriela stara się usprawiedliwić, jej głos drży pod presją. Solo, z zimną krwią odzwierciedlającą intensywność jego złości, ignoruje jej puste wymówki. Przetrwać. W ten sposób usprawiedliwiasz to, jak traktujesz naszą matkę. Jego niedowierzanie odbija się echem po ścianach kuchni, ujawniając głęboką ranę, jaką odnosi, widząc Robertę w cierpieniu. W tym momencie Alan wstaje, oburzony kłamstwem Gabrieli, która powiedziała, że Roberta to tylko sprzątaczka. Z rozczarowaniem w oczach odchodzi, prosząc, aby nigdy więcej go nie szukała. Zaskoczona intensywnością słów Solo i Alana, Gabriela próbuje się bronić. Zawsze robiłam to, co mogłam. To trudne, wy tego nie rozumiecie. Ale jej obrona brzmi coraz słabiej, osłabiona prawdą, której już nie potrafi ukryć. Ironia jej usprawiedliwień jest namacalna, a każda kolejna próba wyjaśnienia zdaje się tylko zwiększać kruchość jej pozycji. Solo, obserwując matkę, czuje rosnącą falę determinacji wewnątrz siebie. Niesprawiedliwość, którą świadczył, cierpienie Roberty, przemoc ukryta pod płaszczem troski, wszystko to wywołuje burzę emocji. Nie możesz po prostu obwiniać trudnych okoliczności, stwierdza stanowczo. To, co zrobiłaś, jest niedopuszczalne i nie zamierzam stać z założonymi rękami. Gdy Gabriela desperacko próbuje utrzymać kontrolę, Solo zdaje sobie sprawę, że nowa walka jest tuż przed rozpoczęciem. Złość i determinacja w jego oczach odzwierciedlają pewność, która teraz panuje w jego umyśle. Po konfrontacji czuje się bardziej zdecydowany niż kiedykolwiek, aby zapewnić matce sprawiedliwość, na którą zasługuje.
Wiedząc, że nie może zostawić sytuacji tak, jak jest, Solo zaczyna z precyzją planować swoje następne kroki, zdeterminowany, by naprawić długotrwałe cierpienie Roberty. Solo zanurza się w walkę o sprawiedliwość. Rozmawia z innymi prawnikami, bada wszystkie dostępne opcje prawne i poświęca się przygotowaniu pozwu, który pociągnie Gabriela do odpowiedzialności za jej działania. Każdy dokument, który podpisuje, i każdy telefon, który wykonuje, są jak kawałki układanki, które układa z determinacją niemal nieustępliwą. W międzyczasie Roberta, teraz bardziej pełna nadziei z powodu obecności syna, odczuwa lekką ulgę w swoim zmęczonym sercu. Myśl o nadchodzącej zmianie przynosi nowe życie jej duchowi. Solo staje się jej obrońcą i bezpiecznym portem w chaosie, z którym musiała się zmierzyć. Gwarantuje jej, że cierpienie w milczeniu ma się ku końcowi. Przygotowania do walki prawnej są skrupulatne i wyczerpujące. Solo zbiera dowody, organizuje zeznania i buduje solidną sprawę przeciwko Gabrieli. Presja rośnie z każdym krokiem, ale również nadzieja, że prawda w końcu zwycięży. Jest świadomy, że walka będzie trudna i że droga będzie pełna przeszkód, ale pewność, że walczy o dobro matki, jest paliwem, które go napędza. W miarę zbliżania się wielkiego dnia Roberta zaczyna marzyć o innej przyszłości. Napięcie i oczekiwanie wzrastają, gdy proces prawny się zbliża. Wreszcie nadchodzi dzień zmiany, a atmosfera w domu to mieszanka ulgi i niepokoju, jakby powietrze było naładowane obietnicami. Solo, pełen determinacji, przyjeżdża do domu ze swoją ekipą, gotowy, by uratować Robertę z jej nie do zniesienia sytuacji. Dom, który kiedyś symbolizował kontrolę i ucisk, ma wkrótce przekształcić się w miejsce wyzwolenia. Gdy pudła są układane, a rzeczy Roberty starannie pakowane, w powietrzu zaczyna unosić się fala nadziei. Roberta obserwuje wszystko z mieszanką emocji i zdenerwowania. Każdy przedmiot, który trafia do pudeł, oznacza krok w kierunku nowego życia, z dala od cieni, które ją prześladowały przez tak długi czas. Jednak, gdy Gabriela dostrzega, co się dzieje, wpada w panikę. Jej próba utrzymania pozorów normalności rozpada się w obliczu rzeczywistości, której nie może dłużej ignorować. Jej krzyki i próby powstrzymania zmiany tylko zwiększają napięcie w powietrzu. Solo, spokojny i zdeterminowany, nadzoruje każdy detal, dbając o to, by Roberta mogła odejść bez dalszych przeszkód. Jej serce bije szybko, gdy robi ostatnie spojrzenie na dom, w którym każdy kąt i przedmiot niosą ze sobą wspomnienia bólu i cierpienia.
Jednak obecność Solou, z jego siłą i determinacją, przynosi nowe światło do oczu Roberty. Możliwość w końcu zostawienia za sobą bólu i upokorzenia staje się namacalną rzeczywistością, a transformacja jest na wyciągnięcie ręki. Ostatnie rzeczy są ładowane, a Solou i Roberta wsiadają do samochodu, gotowi zostawić wszystko za sobą. Z przyspieszonym pulsem odjeżdżają. Kilka tygodni później nadchodzi dzień rozprawy, a sala sądowa jest wypełniona napięciem. Solou, stojąc obok Roberty, obserwuje, jak adwokat obrony próbuje bronić Gabrieli. Jednak dowody są miażdżące. Zeznania sąsiadów, dokumentacja medyczna i relacje przyjaciół, którzy odwiedzili dom, malują wyraźny i niezaprzeczalny obraz nadużyć i zaniedbań. Gabriela, blada i niespokojna, próbuje się bronić mieszanką arogancji i rozpaczy, ale jej usprawiedliwienia rozpadają się pod ciężarem dowodów. Sąd słucha w milczeniu, gdy Roberta, z drżącym, ale zdecydowanym głosem, dzieli się latami cierpienia i upokorzenia, które przetrwała. Każde jej słowo to bezpośredni cios, każda łza to echem przeżywanego koszmaru. Solou, wpatrując się w Gabrielę, odczuwa falę gniewu i smutku. Ten moment jest kluczowy nie tylko dla zapewnienia bezpieczeństwa jego matce, ale także po to, aby jasno pokazać, że nadużycia nie będą tolerowane. Po rozważeniu wszystkich dowodów i zeznań, sędzia w końcu ogłasza wyrok. Gabriela zostaje skazana za znęcanie się i otrzymuje swoją karę. Gdy jest prowadzona w kajdankach z sali sądowej, w sercu Roberty zagnieżdża się fala sprawiedliwości. Chociaż blizny z przeszłości nadal są obecne, zaczyna dostrzegać przyszłość, w której ból nie rządzi jej życiem. Obok niej Solou czuje nowy spokój, wiedząc, że jego matka w końcu jest wolna od udręki. Mam nadzieję, że spodobała Ci się ta piękna historia. Polub ten film, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film swoim znajomym i rodzinie. Dziękuję za oglądanie i do następnego filmu.